Witam. W tym tutorialu pokażę, jak wyretuszować zdjęcie, czyli jak wyretuszować zmarszczki, usunąć pryszcze, nieco poprawić oczy, wygładzić skórę i dodać nieco opalenizny. Na początku zajmiemy się usunięciem pryszczy. W tym celu wchodzimy sobie na narzędzie kosmetyka i stąd wybieramy korektor skaz. Ustawiamy sobie odpowiedni rozmiar i siłę na sto procent i klikamy raz w miejsce pryszcza. Dobrze. Teraz usuniemy tego tutaj. Ok. Zajmijmy się teraz tutaj przy ustach. Zmniejszymy rozmiar. I ok, usuwamy klikając. Ok, świetnie. Teraz zajmiemy się jeszcze usunięciem tych małych piegów na dole. Zwiększymy rozmiar i usuwamy. Jeszcze tutaj. Ok. Świetnie. Teraz zajmiemy się usunięciem zmarszczek. W tym celu wybieramy sobie narzędzie usuwanie rys. Ustawiamy odpowiednią szerokość. Wybieramy zmarszczkę, którą chcemy usunąć. Klikamy raz, rozciągamy i puszczamy klawisz. W ten sposób usuwamy rysy twarzy. Jeżeli chodzi o te rysy twarzy tutaj, je ciężko będzie dość usunąć tym narzędziem. W tym celu zaś wchodzimy na y, narzędzie kosmetyczka, wybieramy korektor skaz i tutaj właśnie kliknięciem będziemy usuwać stopniowo y, zmarszczki na twarzy. Nie przejmujcie się, że to teraz tak nie wygląda może zbyt fajnie, ale później po dodaniu kolejnego efektu wszystko nabierze już yy, dobrego kształtu. Tak, żeby tutaj mniej więcej było. Ok, tak może zostać. Dobrze. Teraz polepszymy nieco oczy. W tym celu wybieramy sobie narzędzie krople do oczu i klikamy raz na białko w oczach. O, trzeba tutaj uważać, żeby po prostu efekt yy, nie wylał się na całe oko. Właśnie wykonać to w taki sposób. Dobrze. Teraz wchodzimy sobie w dopasowywanie i klikamy na narzędzie wygładzanie skóry. Ustawimy stopień na około osiemdziesiąt procent. Jak widać, zmarszczki nam się po prostu rozmyły, nie ma ich i uzyskaliśmy dzięki temu piękną cerę. Dobrze, ale jeżeli jeszcze chcemy polepszyć nasz efekt, to w takim razie duplikujemy sobie podwójnie naszą warstwę. Prawy przycisk myszy, duplikuj.
Jest to nieco cięższa metoda, ale daje znacznie lepszy efekt. Teraz wchodzimy w dopasowywanie, miękkość, miękki obiektyw. Stąd wybieramy sobie następujące wartości. Miękkość na sto, stopień rozmywania krawędzi na sto, halo stopnia zero, wielkość halo zero, widoczność halo też na zero. Klikamy OK. Dobrze. Teraz będziemy musieli usunąć, w sensie usunąć, usunąć jakby z tej warstwy te rzeczy, które po prostu mają być wyraźne. W tym celu wybieram sobie narzędzie gumka, dopasowujemy odpowiedni, odpowiedni rozmiar. Zmniejszamy teraz krycie, tak powiedzmy na około pięćdziesiąt sześćdziesiąt, żebyśmy po prostu y, widzieli nieco, co musimy usunąć na naszym obrazie. Zaczynamy po prostu od y, ust. Klikamy sobie raz i tutaj bardzo powoli śpieszymy się i dokładnie usuwamy po prostu y, z naszej, naszej kopii, naszej warstwy to, co uważamy, że musi być ostre na zdjęciu. Tak, na spokojnie sobie tutaj retuszujemy. Dobrze, teraz wyostrzymy oczy. Dodam, że przy takich rzeczach, jeżeli ktoś posiada y, myszki o bardzo dużej częstotliwości D P I, to jest tutaj naprawdę korzyścią zmniejszyć sobie na najniższą czułość. Teraz zajmiemy się rzęsami. Ale jeżeli wyjedziecie po prostu poza krawędź tego, co nie chcecie, żeby było ostre, to nic się nie stało. Wystarczy nacisnąć prawy przycisk myszy i tak samo można retuszować. W ten sposób będziemy uzyskiwać obraz z drugiej warstwy. Teraz zajmiemy się brwiami. Też powoli, dokładnie sobie retuszujemy. Ok, teraz druga część. Wykonujemy to dokładnie w taki sam sposób. Ok, świetnie. Teraz musimy wyostrzyć włosy naszej postaci. W tym celu zwiększamy gumkę i tutaj już możemy po prostu nieco szybciej wyretuszować. Tak samo tutaj kolczyk. Tak, dokładnie, na spokojnie sobie retuszujemy. Ok, zauważyłem, że muszę dokonać jeszcze kilku poprawek. W tym celu zwiększę sobie już krycie na osiemdziesiąt, tak jak zostanie yy, przy końcowej pracy. Po prostu dokonam teraz kilku poprawek, żeby zdjęcie wyglądało dużo lepiej.
Ok, świetnie. Teraz dodamy opaleniznę. Wybieramy sobie narzędzie kosmetyczka i stamtąd wybieramy opaleniznę. I po prostu dodajemy opaleniznę naszemu zdjęciowi. Tutaj przy brwiach trzeba się troszkę pobawić, żeby oczywiście efekt wyszedł, wyszedł naprawdę fajny. Dodam też, że podczas dodawania opalenizny warto jest sobie spojrzeć od czasu do czasu na oryginalną warstwę. Po to, abyśmy przypadkiem nie myśleli, że mamy zły efekt, bądź po prostu coś źle zrobiliśmy. Albo po to, żebyśmy potem ewentualnie zobaczyli jakiś błąd. Tu staramy się bardzo dokładnie nie wjeżdżać na takie obszary właśnie jak oczy, czy też właśnie brwi i tak dalej. Jest to dość trudne, ale z czasem wyjdzie Wam w wprawę. Tak właśnie każdy obiekt sobie retuszujemy powoli. Tutaj tak samo trzeba uważać na usta. Tutaj jeszcze teraz poprawię trochę brwi. Też nie. Za pomocą narzędzia gumka możemy powrócić do pierwowzoru naszych brwi i każdego innego obiektu. Tak staram się, żeby to było jak najdokładniej zrobione. Ok, w ten sposób wyretuszowaliśmy twarz kobiety.